Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku Pytań i Odpowiedzi. Dzisiaj pytanie, które rozwiąże palący problem większości osób, które jeszcze studiują lub się uczą. A mianowicie e, wyjazd wakacyjny, plaża, słońce, lenistwo. Temat na czasie. E, czy mógłbyś zaproponować jakiś zestaw ćwiczeń, by przez dwa tygodnie bez siłowni nie wypaść z formy? Krótko, zwięźle i na temat. Przez dwa tygodnie, jeśli będziesz trzymał w miarę sensowną dietę, a przez w miarę sensowną dietę na wakacjach mam na myśli, że będziesz jadł co chcesz i upewnisz się tylko, że jesz w miarę sensowną ilość białka, czyli na przykład dwa kebaby dziennie, nie wypadniesz z formy. Nawet jeszcze atrofia mięśni nie zacznie zachodzić po około dwóch tygodniach. Tym bardziej, jeśli będziesz w miarę aktywny fizycznie na tych wakacjach. Daj sobie na luz. Potraktuj to jako czas dla relaksu, dla regeneracji, dla twojego ciała. I to było tyle w temacie. Po dwóch tygodniach po prostu wróć trochę delikatniej do treningu, tak? Czyli zrób dwa, trzy lżejsze treningi i dopiero wróć do pełnych osiągów treningowych i do pełnych treningów z pełnymi ciężarami. Przez dwa tygodnie nikt nie wypadnie z formy. Przez dwa tygodnie, jeśli dobrze trenowałeś, może zajść co najwyżej tak zwana hiperkompensacja, czyli po powrocie będziesz miał lepsze osiągi treningowe niż przed wyjazdem na te wakacje. Co innego, gdybyśmy mówili o wyjeździe trwającym półtora miesiąca. W tym wypadku poleciłbym znalezienie siłowni na miejscu lub właśnie znalezienie sobie jakiegoś zestawu ćwiczeń. Natomiast tak, wracając do tematu, jeśli faktycznie chciałbyś zrobić coś na miejscu dla swojego ciała, to polecam, byś rano poszedł potruchtać po plaży, a potem po prostu usiadł sobie na piachu, porozciągał się, ewentualnie pomedytował. Słuchajcie, wszechświat możliwości. W każdym razie przez dwa tygodnie to zalecam po prostu się zrelaksować, a nie martwić się tym, że tutaj trening, tam trening i takie tam rzeczy. Powiem wam szczerze, ja byłem przez tydzień na wakacjach w zeszłym roku. Krótko, ja wiem, ale to nie jest ważne. Ja sobie nawet znalazłem siłownię na miejscu, obiecałem sobie, że będę wstawał o szóstej, że będę chodził biegać, że bla bla bla. Co z tego wyszło? Wstawałem o dziesiątej, bo chodziliśmy na imprezę, bo i chodziliśmy spać o trzeciej, albo na przykład się nie chciało nam iść na trening z moją dziewczyną i, i tyle w temacie, po prostu był tydzień lenistwa. Wróciłem po tym tygodniu, roztrenowałem się i co? Miałem lepsze osiągi treningowe niż przed wyjazdem. Tyle. Dobra, zapraszam Was do subskrybowania kanału tym wielkim czerwonym guzikiem, byście nie przegapili kolejnego odcinka, szczególnie jeśli widzicie mnie po raz pierwszy w życiu. E, możecie również kliknąć ten link, by obejrzeć poprzedni odcinek lub ten link, by obejrzeć następny odcinek. Zapraszam również do odwiedzenia opisu pod filmem i pozwiedzania linków, jakie zamieszczam. I na sam koniec możecie również kliknąć łapkę w górę, żeby pomóc promować e, kanał, by więcej osób miało szansę zobaczyć nagrania, które tutaj tworzę, tak? E, łapka powinna chyba być chyba po prawej stronie pod filmem. No i to było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.
Zepnij pośladki, wciągnij brzuch. Żebyś nie stał taki. Tu. Jak dojdziesz potem do pięćdziesięciu kilo na sztandze, to ci będzie kręgosłup zgniatać, wyginać, hiperlordoza i te sprawy, dyskopatia i kontuzja do końca życia. Zawsze pośladki spięte z całej siły, brzuch wciągnięty i spięty.